Witajcie, dziś przychodzę do Was z przepisem na pyszną babkę jogurtowo-śmietanową. Jest idealna na zbliżające się święta wielkanocne. U nas nie mogą się obyć bez tej babki. Jest bardzo prosta w przygotowaniu, nie wymaga wielu umiejętności. Także zaczynamy. Czego będziemy potrzebowali? 3 jajek, najlepiej żeby były wcześniej wystawione z lodówki, szklanki mąki, pół szklanki oleju, 1/3 szklanki śmietany i 2/3 szklanki jogurtu. Jeżeli nie macie śmietany, możecie spokojnie dać szklankę jogurtu. Pół szklanki cukru, łyżeczkę cukru wanilinowego, jeden budyń waniliowy, 2 łyżeczki proszku do pieczenia oraz oczywiście szczyptę soli. Ok, od czego zaczynamy? Ja wrzucam jajka do robota, dosypuję pół szklanki cukru oraz łyżeczkę cukru wanilinowego. Włączam na małe obroty i czekam, aż ubije się taka biała pianka. Coś takiego jak ogiel-mogiel. Na początek na małe obroty, później stopniowo zwiększam. W międzyczasie wszystkie sypkie składniki przesieję do osobnej miski, czyli mąka, budyń oraz proszek do pieczenia. Przesiewamy, żeby je napowietrzyć. Ok, na tą chwilę odstawiamy. Ok, spójrzcie, jak ładnie ubiły się jajka z cukrem. Wyglądają jak bita śmietana. Teraz dolewamy olej i delikatnie mieszamy. Już tego ciasta nie będziemy ubijać, tylko będziemy mieszać. Dodajemy również pozostałe płynne składniki, czyli śmietanę oraz jogurt. Ja mam łagodny jogurt naturalny. Ok, i teraz łączymy składniki z naszą masą. Ja w tym momencie dodaję szczyptę soli. Ona zwykle podkreśla słodycz. I teraz do tego partiami dosypuję nasze sypkie składniki.
I łączę z pozostałą masą. Chodzi nam po prostu, żeby ta napowietrzona jajka nie opadły. Dlatego już ciasta nie ubijamy, tylko delikatnie mieszamy. W międzyczasie nagrzałam sobie piekarnik do 170 stopni, grzanie dolne. Teraz ciasto przekładamy do foremki. Ja tutaj mam foremkę wysmarowaną masłem i wysypaną bułką tartą. Przelewamy do niej ciasto. Wyrównujemy i wstawiamy do piekarnika na około od 45 minut do godziny. Sprawdzamy patyczkiem, czy ciasto nie jest jeszcze surowe. I kochani, po 55 minutach wyciągnęłam moją babkę, już jest upieczona. Wystudziłam ją w blaszce i następnie wyciągnęłam na talerz. Teraz już zależy od Waszej inwencji, z czym ją chcecie podać. Może to być polewa czekoladowa, może to być lukier. My dzisiaj wybraliśmy wersję z cukrem pudrem. Posypujemy delikatnie. No i teraz spróbujemy przekroić. Zobaczymy, jak wyszła. Czy tak samo dobrze jak zwykle. Spójrzcie, jest puszysta, wilgotna, jeszcze troszkę ciepława, ale ja się nie powstrzymam i zaraz ją zjem. Zachęcam Was do wypróbowania przepisu. Dajcie łapkę w górę, zostawcie suba i widzimy się w następnych przepisach.